Pewny. W głębi duszy o tym wiem, gdzieś na szczycie góry. Wszyscy razem spotkamy się, mimo świata góry. Kochaj rani nas dziennie, gdzieś na szczycie góry. Wszyscy razem spotkamy się. Się porobiło przykro to też ma. Przeciwa coraz więcej pracy, cała ludzki ma. Nikt nam nie powiedział, jak długo będziemy żyć, do jakich rozmiarów szczęśliwości będzie życia liść. Nikt nam nie powiedział, kiedy mamy się pożegnać, ile mamy czekać, aby znowu się pojednać. Ramię w ramię, nawzajem się wspierać, rodzimy się, by żyć, żyjemy, by umierać. Aniele śmierci, proszę powiedz mi, czemu w stosunku do nas jesteś obojętny. Najlepsze są dla ciebie młode ofiary, nigdy nic ci nie zrobiła, traktuję cię jak psy. Zobacz, ile miłości brakuje człowieku, nie jeden by chciał przeżyć choć pół wieku. Jednemu od wielu lat, cierpisz i czemu brak, chcę pogodzić się z tym, ale mimo tego ja i tak jestem tego pewny. W głębi duszy o tym wiem.